Cześć kochani, z tej strony Talix, no i witam was w kolejnym odcinku z BlockStarPlanet. W dzisiejszym odcinku pokażę wam moje drugie konto, także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam was do oglądania. Ogólnie dużo osób pewnie będzie się zastanawiało, Talix, po co ci drugie konto, skoro masz swoje główne konto? I od razu dla osób właśnie, które nie wiedzą, to moje główne konto nazywa się Pożyczka siedem i właśnie jeżeli chodzi o to konto, to już na to konto właśnie dodaję za donaty, ale jeżeli chodzi o moje konto właśnie X Talix siedem, to to konto jest stworzone po to tak jakby w razie czego, bo na przykład mogą zdarzyć się sytuacje, że ktoś mi ukradnie konto Pożyczka siedem, może mnie ktoś zhakować, albo właśnie mogę dostać bana na parę dni, no i wtedy właśnie konto X Talix siedem będzie takim zapasowym kontem i chciałabym was poinformować o tym, że na to konto dodaję wszystkie osoby, jak widzicie mam tutaj właśnie zaproszenia, no i dodaję praktycznie wszystkie osoby do czasu po prostu, gdy no moje konto wytrzyma, tylko że wiecie, po prostu też lagi są czasami na BlockStarPlanet i moje konto nie wiadomo do kiedy wytrzyma, ale póki co mogę, no to przyjmuję wszystkie osoby. Mam już właśnie czterysta trzydzieści sześć znajomych, ponieważ opublikowałam już właśnie post na społeczność o tym koncie oraz mówiłam właśnie o nim również na live'ie. No i ogólnie mam nadzieję właśnie, że podoba wam się również taki pomysł, ponieważ zauważyłam, że ostatnio właśnie na przykład Joyko, Strok i Camlox stworzyli sobie takie zapasowe konta, no to ja w sumie stwierdziłam, że ja też sobie je stworzę. No i teraz myślę, myślę, żeby nie kończyć jeszcze tego odcinka, no to przejdziemy sobie jeszcze jakiś parkour. Dobra, przejdę sobie jakiś parkour właśnie, który wy dla mnie budowaliście. No i właśnie jeżeli chodzi jeszcze o to moje konto, y, Talix X siedem, no to ja wam powiem, że ja na tym koncie ogólnie grać tak często nie będę. To jest właśnie tak jak wam wspominałam, to jest konto tylko takie na zapas właśnie. No i czasami może będę sobie właśnie jakieś również parkury tutaj budowała, ale głównie chodzi mi tylko o to, abym miała zapasowe konto w razie czego jakbym straciła pożyczkę siedem, chociaż nawet sobie takiego czegoś nie wyobrażam. No ale po prostu mam nadzieję, że wam również się taka opcja podoba. No i możecie mnie właśnie zapraszać na to konto oraz wysyłać mi uśmiechy, ponieważ właśnie jeżeli chodzi o to konto, to będę wbijała uśmiechy tylko za pomocą właśnie, y, waszych uśmiechów. Tak więc jestem ciekawa, jak wysoko zajdę w poziomie. Na moim koncie aktualnym Pożyczka siedem właśnie mam dziewięćdziesiąty ósmy poziom i tam również zbieram właśnie uśmiechy, więc na oba konta możecie mi uśmiechy wysyłać. No i dobra, lecimy sobie z tym parkurem, więc pyk, pyk, pyk. Pozdrawiam wszystkie tutaj osoby. Dobra. E, mogę wam odpisać też, że nagrywam. No i lecimy sobie dalej z tym parkurem. Ogólnie to jest krótki parkur, bo tam już jest meta, więc po prostu co? Mamy tylko jedno H P? O kurde. O nie, dobra, nie zginęłam. Póki co zostało mi tylko jedno H P i raczej się uda to przejść. Okej, więc sobie przeszłam ten parkur i możemy w sumie przejść jeszcze raz, aby po prostu sobie rekord pobić.
dnia. No i spróbujemy sobie to znowu przejść. Fajny taki krótki parkour, podoba mi się bardzo. Dobra, więc o nie, lecimy sobie tutaj, teraz tutaj, okej. No i ogólnie ten odcinek jest takim krótkim odcinkiem informacyjnym. W sumie na początku zastanawiałam się, że takie nie wiem po co mi to konto i tak dalej. Ale w sumie po tym, gdy oglądałam odcinek Kamloxa, gdzie on właśnie mówił o swoim koncie, to zachciało mi się też właśnie mieć mojego konta. No i właśnie chciałam mieć też swoje takie mojego konta, chciałam w sensie mieć po prostu również swoje zapasowe konto. No i szkoda, że nie mogę mieć właśnie nazwy X Talix siedem na moim głównym koncie, Pożyczka siedem, tylko niestety muszę mieć jakąś nazwę pożyczka. Chciałabym właśnie mieć nazwę na, na tym koncie samo Talix, no ale niestety jakaś osoba cztery miesiące temu stworzyła to konta, konto, no i zajęła mi niestety nazwę, więc mega szkoda, ponieważ nazwa X Talix siedem mi się bardzo podoba i mega chciałabym mieć ją na swoim głównym koncie, no ale niestety, niestety nie możemy zmieniać nazwy. No i moi drodzy, więc ja w sumie przeszłam już ten parkour, no i wbiłam prawie dwudziesty pierwszy poziom, więc naprawdę bardzo fajnie. No i ogólnie jeszcze to konto właśnie zostało stworzone również po to, ponieważ na moim głównym koncie właśnie Pożyczka siedem mam właśnie mega słabą aktywność, w sensie po prostu chodzi o to, że mam po prostu mało znajomych aktywnych, około może na tysiąc siedemset znajomych mam aktywnych może tylko sto, a tutaj jak widzicie mam czterysta czterdzieści trzech znajomych i aktywnych z online, więc to jest naprawdę, jeżeli chodzi o czterysta osób, naprawdę dobry wynik, ale chodzi mi dokładniej o to właśnie, że to konto zostało również stworzone po to, abym jak zrobię właśnie jakiegoś skina, w tym przypadku Kamlox szesnaście minut temu, nagrywał odcinek na moim koncie, no i zrobił takiego skina i dotarł on do małej ilości osób, no i ja właśnie poprzez moje drugie konto będę sobie tego s-, właśnie te moje skiny tutaj rozsyłać do was, abyście mogli na bieżąco widzieć wszystkie moje właśnie skiny. No i myślę, że to jest naprawdę spoko opcja i tak samo będę robiła na parkurach, jeżeli zbuduję jakiś parkur, chociaż, chociaż wątpię, bo ja ogół-, ogólnie nie lubię budować parkurów, bardziej właśnie tak jakby skiny lubię robić i tak dalej, więc po prostu chodzi mi o to, żebyście widzieli częściej moje skiny i dlatego też to konto zostało właśnie stworzone do tego. No i tutaj dokończę roz-, rozesłać sobie właśnie tego skina. No i po prostu będzie lepsza aktywność na moim koncie Pożyczka siedem, jak widzicie. No i na przykład teraz doszło, o, doszło mi parę lajków właśnie, jak widzicie. No i myślę, że tutaj właśnie to jest bardzo dobra opcja, ponieważ będziecie bardziej na bieżąco. Tu mi co chwilę właśnie dochodzą, jak widzicie dziewiętnaście, dwadzieścia, więc naprawdę mega fajnie. No i kochani, więc przepraszam was za to, że ten odcinek był ogólnie taki krótki. O ja, no już mnie ktoś nawet rozpoznał w Nexusie, wow. Więc moi drodzy, dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka do końca. Pamiętajcie o tym, że przyjmuję na to konto wszystkie wszyściuteńkie osoby, każdego tutaj dodaję. Także dzięki za obejrzenie tego odcinka do końca. Widzimy się w kolejnym odcinku. No i cześć!